Lecimy, co wyleci nam w skrzynce za trzysta dwa dolce. Dragon Lore, Meduza, Howl, do trafienia. W zakładce kod promocyjny na stronie wpisując AdryanYty dostaniecie możliwość otworzenia pierwszej skrzynki za darmo. Siemanko, z tej strony Adryan i witam was, słuchajcie, w odcinku, w którym otworzymy sobie najdroższą skrzynkę, zdecydowanie najdroższą skrzynkę w moim życiu, ponieważ kosztuje ona trzysta dwa dolary, czyli ponad tysiąc dwieście złotych i szczerze mówiąc nie widziałem nigdy u nikogo droższej skrzynki. Jeżeli, słuchajcie, chcecie, to w następnym odcinku kiedyś też otworzę taką skrzynkę, ale żebym to zrobił, to musicie dobić... Ile łapek?
Ja nie wiem, ile masz przepraszam na filmach.
Tak, żeby nie dobili. Bo jak dobiją, to może się otworzyć. Także jeżeli dobijecie, słuchajcie, może powiedzmy siedem i pół tysięcy łapek w górę, to otworzę jeszcze raz kiedyś taką skrzynkę. Także to jest challenge dla was, ale zanim to, to słuchajcie, pora ogłosić wyniki kosy z ostatniego odcinka, także kopiujemy sobie link, wklejamy sobie na takiej stronie bardzo ładnej, ja tutaj zawsze losuję zwycięzcę, także losujemy. Ok, w końcu załadowało nam wszystkie komentarze, randomly pick winner i zwycięzcą zostaje Kacper Wita. Gratulacje, Kacper. Dobra, już wchodzę w komentarze na YouTubie, wyszukujemy Kacpra. No i, no i jest Kacper, podał trade linka, także piszemy, piszemy Kacprowi, żeby odebrał nagrodę. I oczywiście na samym końcu wysyłamy kosę, także gratulacje. No więc okej, słuchajcie, na początek otworzymy sobie parę tych tańszych skrzynek, znaczy parę tańszych skrzynek. Najpierw zacznijmy może od trzech bezwzględnych skrzyń, w której, jak pamiętacie albo i nie, ostatnio dropnęła nam ta kosa Butterfly Crimson Web. A tymczasem lecimy, czyli pierwsze trzy skrzynki, słuchajcie, na dzisiaj. Zobaczmy, jaka będzie ta wróżba na dzisiejszy opening. Co ciekawego uda nam się trafić w pierwszej skrzynce, no i to będą trzy itemy, które nam, no, no, no żaden nam nie zwróci jej, także jest bardzo słabo, ale nie podłamujemy się, lecimy dalej, słuchajcie, nie będę tego odcinka przedłużał, chcę po prostu jak najszybciej otworzyć, słuchajcie, skrzynkę, która jest głównym aktorem dzisiejszego odcinka, czyli skrzynkę za tysiąc dwieście złotych. Dobra, lecimy dalej, zimowa skrzynia i zobaczmy, co w zimowej skrzyni trafimy, może coś ciekawego, może coś fajnego. M cztery jeden S Cyrex. Jest ok. Ogólnie, słuchajcie, nie wspomniałem o tym na początku, ale teraz wspomnę. W tym odcinku rozdam wam kosę ze skrzynki z kosą, tak jak ostatnio. Także zostawiajcie już łapkę, dawajcie już, słuchajcie, trading w komentarzu i hasło, aby ty standardowo, ale o tym jeszcze powiem przy tej skrzynce z kosą. Tymczasem jeszcze dwie skrzynki śmierci po trzynaście dolarów i przechodzimy, słuchajcie, powoli do konkretów, więc zobaczmy, co w skrzyni śmierci nam się trafi i będzie M cztery A cztery Asimov. Jest fajnie, jest fajnie, zdecydowanie fajnie.
Ładna, ładna broń. No więc dobrze, słuchajcie, teraz pora na skrzynkę z nożem, skrzynkę z kosą. dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Spójrzcie, jakie kosy są tutaj do trafienia. Naprawdę coś fajnego może wpaść w wasze ręce. Także trzy podpunkty, subskrypcja kanału, także subskrybuj, klikaj czerwony guzik, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Łapka w górę pod tym filmem, a także komentarz A W T. Yy, najlepiej z tradingiem, najlepiej z jakimiś miłymi słowami. Możecie mi napisać, że jestem waszym ulubionym youtuberem, najprzystojniejszym, jakiego oglądacie, albo coś w tym rodzaju i wcale nie będzie to kłamstwo oczywiście, bo tak jest. A teraz skrzynka noża, dziewięćdziesiąt dziewięć dolców, słuchajcie, leci do was. Nie będę się jakoś zbytnio emocjonował, ale niech wam coś fajnego poleci. Także lecimy. Co będzie do rozdania dla was, moi kochani? Co będzie do rozdania dla was, moi drodzy, w tym odcinku? I uwaga, wylatuje nam Gut Knife Doppler, no czyli nie jest tak dobrze jak ostatnio, ale sześćdziesiąt trzy dolary możecie wygrać. Także słuchajcie, łapka w górę pod tym filmem, subskrypcja kanału i komentarz A W T. Te trzy punkty i naprawdę życzę wam powodzenia w giveawayu. Koniecznie to wszystko zróbcie, żeby wygrać. No i, no i co, lecimy po skrzynkę za trzysta dolców. Okej, słuchajcie, nie sądziłem, że kiedyś do tego dojdzie, że wydam na skiny w C S ie tysiąc dwieście złotych. Skrzynka za trzysta dolców. No i co ja tutaj mogę powiedzieć, słuchajcie. Te cztery itemy nie zwracają nam skrzynki. Te cztery ją zwracają, a Fire Serpent jest taki pośrodku, choć chyba lekko nam jej nie zwraca. Sprawdzałem, ile utworzenie takiej skrzynki kosztowałoby na Drake Moonie, znaczy ile skrzynka na Drake Moonie by kosztowała i kosztowałaby czterdzieści pięć dolarów więcej z identycznymi procentami. Jeżeli byście chcieli, słuchajcie, tą skrzynkę otworzyć, no to na stronie możecie wejść i ją otworzyć i wpisać sobie jej nazwę. Aczkolwiek nie polecam. Chociaż miejmy nadzieję, że nam coś dobrego wyleci. I słuchajcie, myślę, że już bez przedłużania lecimy. Skrzynka za trzysta dwa dolary. Co ja mogę powiedzieć? Nie sądziłem, że kiedyś do tego dojdzie, także słuchajcie, lecimy! Nie przedłużam już tego, lecimy, co wyleci nam w skrzynce za trzysta dwa dolce. Dragon Lore, Meduza, Howl, do trafienia. A nam, słuchajcie, z tej skrzynki wyleci Bayonet Freehand. Jezu. To jest, to jest, słuchajcie, yy, drugi najtańszy nóż w tej skrzynce, o ile się nie mylę. I nam wyleciał. Z czego się śmiejesz? Bo?
Bo ci gówno wyleciało.
dwieście w plecy. dwieście w plecy, czaicie to? dwieście dolarów w plecy, ja po prostu nie wierzę, że aż tak źle to poszło. No trudno, zostawiajcie łapki w górę, to kiedyś może spróbujemy jeszcze raz. Dziwnie się czuję i bardzo mi głupio. To na tyle. Trzymajcie się, piona.